Hej kochani, to znowu ja. Witam Was w tą słoneczną, cudną, kochani, niedzielę. Niedziela handlowa, więc kochani, jak się to mówi, jest też wyprzedaż pyłku, czyli to, co się dzieje, to na pewno są super promocje na niejednym drzewie. Część pyłku jest oczywiście delikatnie przymrożona. U nas dzisiaj był w jednym miejscu, patrzcie się, tam jeszcze sarenka biegnie. W jednym miejscu był przymrozek, na drugiej pasiece nie było przymrozku, aczkolwiek pszczoły na jednej i drugiej pasiece z samego rana wyleciały i próbowały cokolwiek pozyskiwać, nawet tam, gdzie ule były troszeczkę w cieniu, więc potrzeby miały. Ostatnio pogoda tutaj u nas na Małopolsce nas nie rozpieszczała. Wczesna wiosna była piękna, słoneczna, ciepła, a teraz, kochani, no niestety ten niż przedłużył się i dość długo nas nie opuszczał. Mamy nadzieję, że te obiecane zmiany pogodowe w tym momencie po pełni nastąpiły na trochę dłużej, ale nie powiem, deszcz był też potrzebny, troszeczkę nam popadało, niedużo. To wszystko jest bardzo mało, jeżeli chodzi o start wiosenny pogodowy, śniegów nie było większych, więc braki, jeżeli chodzi o wilgotność podłoża, są duże. Co, kochani, dzisiaj? No dla mnie dzisiaj pierwszy przegląd wiosenny, troszeczkę opóźniony, troszeczkę późniejszy niż zawsze ze względów osobistych. Pamiętajcie, że na pasiece jest coś takiego, kochani, że nie oceniamy jednego pszczelarza przed drugiego, oceniamy tylko wtedy, jeżeli komuś się nie chce, woli posiedzieć przed telewizorem niż iść do pszczół i zrobić swoje obowiązki, ale są takie obowiązki w życiu, które musimy przedkładać na to, co powinniśmy zrobić, więc robimy to wtedy, kiedy możemy najszybciej. I właśnie u mnie nastała dzisiaj ta wiekopomna chwila, <laughs> która powinna być jakieś 3 tygodnie temu zrobiona, ale też te chłodne dni nie pozwalały na to, żeby cokolwiek zrobić. Wczoraj było słoneczko, ale byłam cały dzień w pracy. Nawet jeżeli by była pogoda, pewnie opuściłabym ten pierwszy dzień, żeby się obleciały, żeby sobie poznajdowały troszeczkę tego pyłku, uzupełniły braki, no bo ja dzisiaj wkroczę ze swoimi pracami, dość intensywnymi pracami, więc troszkę im zakłócę tego porządku, ale też czekałam na to, żeby jednak to cieplejsza pogoda przyszła i w tym momencie mniej pszczół będę miała w ulu, będzie praca dla mnie łatwiejsza. One już wiedzą, gdzie lecieć, po co lecieć, więc wykorzystam tą chwilę. Kochani, oczywiście do pierwszego przeglądu takiego większego zawsze podkurzacz. U mnie podkurzacz, kochani, bluza i dłuto to są narzędzia podstawowe i każdy z nas powinien to mieć. Nie zawsze niektórzy pszczelarze używają bluz, choć ja zawsze zachęcam, żeby jednak tą bluzę czy kapelusz mieć pod ręką. Podkurzacz, kochani, zawsze powinien być odpalony. Nie chcecie stosować podkurzacza, jak najbardziej wasza decyzja, ale pamiętajcie, zapalony podkurzacz to jest bezpieczeństwo. Nie chodzi o was, tylko chodzi o to, że ktoś może być w pobliżu i komuś może się stać krzywda. W tym momencie zawsze taki podkurzacz może nam pomóc. I tutaj nie lekceważmy sobie to, że my jesteśmy miłośnikami pszczół, to nie znaczy, że wkoło nas wszyscy będą kochać również te owady tak samo jak my. Kochani, notatki. Pierwsze notatki na początku sezonu, co potrzeba, jak wygląda rodzina, jakie są braki, czy łączyć, czy nie łączyć, czy jest matka, jak matka czerwi, czy są oznaki chorobowe, czy nie ma, czy Jest pokarm, ile ramek trzeba dołożyć, ile przynieść, ile korpusów przynieść, czy pół korpusów przynieść. To wszystko notujemy sobie. Nie musimy tego wszystkiego już dzisiaj mieć, ze względu na to, że dzisiaj robimy przegląd, sprawdzamy stan rodziny, siłę rodziny, a później taki korpus możemy sobie położyć, przynosząc po prostu troszkę podkurzacza. Nie zaburzamy wtedy już tej pracy w dolnym gnieździe, tylko delikatnie sobie odymimy górę, położymy korpus i na tym będzie polegać uzupełnienie. Jeżeli bym chciała to wszystko dzisiaj zrobić, brakłoby mi czasu ze względu na to, że ja mam prawie 50 pni, 3 pasieki do przejazdu. No i oczywiście dzisiaj i tak nie wyrobię z intensywnością pracy, ze względu na to, że to jest praca bardzo pracochłonna, czasochłonna, ponieważ tutaj chodzi o to, żeby zrobić raz, a porządnie, bo później nie chcę już pszczołom przeszkadzać, aby sobie uzupełniały wszystkie braki. Oczywiście coraz więcej kwiatów kwitnie, więc może się szykujemy już do pozyskiwania wielokwiatu. Pamiętajcie, że w tym momencie ściągamy już ciasta, nie podajemy syropów, jeżeli następuje nektarowanie, jak miodnia zakładacie, tym bardziej nie podajemy syropów, jeżeli mamy nektarowanie. Kochani, tutaj musicie uważać, jeżeli chodzi o wspomaganie pszczół jedzeniem takim, które Wam może miód zafałszować. Pamiętajcie, tutaj Wy musicie ocenić, bo my Wam nie pomożemy w tym, czy dać, czy nie dać, co dać, ile dać, bo jeżeli jest nektarowanie, to my nie dokarmiamy już pszczół, tylko i wyłącznie dokarmiamy wtedy, kiedy następuje głód. Kochani, tutaj w tym momencie powinniśmy mieć w czasie właśnie już zbiorów pożytków przygotowane specjalne ramki z pokarmem zasklepionym, które możemy uzupełniać braki. Na górze ramek piszemy zawsze, że to jest pokarm zimowy, zaznaczamy sobie na czerwono jakieś iksiki, żeby nam później te rameczki nie weszły w skład miodobrania. Możemy oczywiście je dawać do gniazda, jeżeli mamy taką możliwość, ewentualnie możemy dać do miodni jako skrajne. Musimy się tam liczyć, że do tych rameczek dołożą Wam miodu i to będzie jako żelazny zapas, kochani, po miodobraniu. Wtedy tych rameczek nie bierzecie i nie wirujecie sobie z miodem. Oczywiście chcecie, to sobie to zrobicie, ale to będzie fałszowanie miodu i takich rzeczy pszczelarz nie robi. Co więcej, kochani, bym Wam mogła powiedzieć jako na ten pierwszy filmik, bo nie wiem, co mnie dzisiaj spotka, pewnie będzie filmików kilka. Co bym Wam mogła powiedzieć? No nic, miłej pracy, fajnego sezonu, fajnie, że wytrwaliście, fajnie, że przeszliście tą zimowlę. Nie jeden z Was się cieszy, inny płacze. No pamiętajcie, żywe stworzenia niosą za sobą i smutki, i radości, i to się trzeba liczyć. Pszczelarz przetrwa wszystko, będzie trzeba, odbuduje od podstaw. To jest ciężka praca, nieraz trwająca kilka lat, aby to pogłowie pszczół na swoim terenie odbudować. Więc kochani, pamiętajcie, że dzisiaj jest ten pierwszy wiosenny, może u Was już jest, ale u mnie ten pierwszy wiosenny start, kiedy to krąg życia już się zatoczył, pokolenie zimowe w większości jest wymienione i tutaj apel do każdego z Was. Pamiętajcie, jesteście odpowiedzialni nie tylko za swoje pszczoły na swojej pasiece, ale wasze postępowanie ma ogromny wpływ na wszystkie sąsiadujące pasieki i dojrzały Pszczelarz dojrzały, kochani, bo to nie chodzi o dojrzałość, że my jesteśmy dorośli, mamy te swoje lata. Chodzi o zrozumienie dojrzałości pszczelarza. Dojrzały pszczelarz nigdy nie będzie chciał zrobić na złość drugiemu pszczelarzowi, ponieważ robi na złość swoim pszczołom. I to jak się zrozumie, to wtedy my zatoczyliśmy ten wielki krąg życia w swoim umyśle i w swoim sercu i możemy się mianować pszczelarzami, kochani, bo to właśnie wtedy, kiedy wiemy, że wszystkie pszczoły są nasze, zrozumiemy cud natury, ponieważ to wszystko, co nas otacza, jest nasze wspólne. I tego należy, kochani, się trzymać. Miłego i do zobaczenia w następnym filmie.